Cześć, siemano, tu ja Ola. Witam Was w kolejnym odcinku i dzisiaj gram w Water Park. Tu jest takie, na to się staje. O, klik. A to nie staje się, tylko po prostu trzeba nacisnąć. No i się siada na ponton. Chcę być pierwsza, pierwsza chcę usiąść. Okej. No i jadę. No, kiedy ja będę jechać? Aha, już czerwone światło. No jedź, no to nie jedzie. No kurczę. O, jedziemy w czwórkę. XD. Okej. Zjechałam, a teraz idę na jaką mogę iść? Na przykład na żółtą, to jest moja ulubiona zjeżdżalnia. Albo nie, idę na tą niebieską. Co widzicie, na tą grubą zjeżdżalnię. Uwielbiam ją. Uwielbiam najbardziej żółtą i tą niebieską, która jest z mojej strony, jest ode mnie po prawej stronie. Ona jest. Najbardziej tutaj nie lubię chyba niebieskiej. Po lewej. No i teraz skręcam. O. Ciekaw jestem, czy tam ktoś w ogóle jest. I patrzcie, tu jest taka pomarańczowa zjeżdżalnia. Tam widzicie, jak widzicie, tam jest jeszcze taki basen. A później następnym razem pójdę na pomarańczową zjeżdżalnię. Dlatego, że... O, patrzcie, tu wchodzicie, macie taką windę. No i właśnie tą windą jedziecie. O, to znaczy nie jedziecie tą windą, tylko wchodzicie do niej i później dno tak jakby odpada, no i wy jedziecie tą zjeżdżalnią. O, patrzcie, jak on jedzie. Jeju. A na przykład, co tam jest? Tu jest taka dróżka zrobiona. Dżungla tu pisze. <gasps> Ale mega ta zjeżdżalnia jest. Tu można zamawiać sobie. Na przykład ja sobie lemoniadę zamówię.
Kurczę, jak to się zamawia? Że tu to się zamawia. O, mam. Jest. Lemoniada. Teraz idę może na tą zjeżdżalnię, bo tu są jeszcze takie zjeżdżalnie, a więc tam idę. Nie wiem, po co jest tutaj to zrobione, dlatego że tutaj nic nie stoi. Powinna być chociaż jakaś ławka. Albo nie. Musi coś być, skoro tutaj ciągle ludzie są stąd. Tam są lody, jakieś lemoniady, ale ja już mam lemoniadę. A po drugie, już idę na tą zjeżdżalnię. Chowam lemoniadę. Ok. I idę. Może zjadę z zielonej zjeżdżalni. Albo z pomarańczowej? Nie no, chyba z... Nie, idę z pomarańczowej. Tego, że tam, jak widzieliście, jest takie niebieskie. Takie przezroczyste niebieskie tam jest i to jest mega. Okej, jadę. Wow! O, to jest w pomarańczowym. Kurde, no chodź. O, jest. Pokażę wam jeszcze taką zjeżdżalnię dla małych dzieci. Ona jest króciutka. Bardzo króciutka, ale wiem, zjadę sobie z tej zielonej. Okej, idę sobie. Ej, patrzcie, jakie tu jest pęknięte. Wow. Mega to jest. Okej, a więc idę sobie po schodach. Kurde. Nie da się wziąć. O. Teraz. Idę teraz na zieloną. Kurczę, mogłam iść na zieloną, a nie na pomarańczową, ale ocenię w skali od 1 do 10, która była lepsza. Czy zielona, czy może pomarańczowa. Idę na zieloną.
Powiększę sobie ten ekran i już. Okej. Jadę, jadę, jadę. O, to mi się bardzo podoba, że mogę sobie patrzeć, co tam jest. Wiecie co? Pomarańczowa 1 na 7, a ta zielona 1 na 8. Nie, co ja mówię? Źle powiedziałam. Ta zielona 8 na 10, a ta pomarańczowa 7 na 10. A więc obie są super, ale ta zielona jest troszeczkę lepsza. Teraz idę sobie na przykład na inne zjeżdżalnie. Na tą pomarańczową i na białą, co widzicie. O, tu jest właśnie ten basen. Idę przez ogrodzenie. Ok. Albo może jeszcze do sklepu sobie pójdę. Water Toy Shop. Kupię sobie piłkę. Albo kaczki nie będę kupować. <gasps> To jest mega, patrzcie. O nie, to są za Robuxy. A ja nie mam Robuxów. Trudno. A więc idę na zjeżdżalnię. O, to jest ta dla dzieci, ta zielona, którą widzicie. A może przez basen pójdę. Ja właśnie na nią idę, ona jest mega, mega fajna. Czy nie jest jakaś taka, że mega, mega super, jak na przykład roller coaster, tylko że po prostu jest fajna. Okej. Idę już sobie na nią. O, tam są schody i tamtędy się wchodzi. Okej. Ja już idę sobie po schodach. No i już jestem na tej zjeżdżalni. Tylko muszę nacisnąć palcem klik.
Tylko że po prostu trzeba nacisnąć palcem klik. Ja nacisłam, ale ja nie chcę z tyłu, ja chcę z przodu. O. Nacisłam i sobie jadę. Powiększę ekran trochę. O, tak. Jak teraz. No i zapraszam Was też do filmu, jak tam nagrałam z PKXD. Ulepszam dom. PKXD, ten odcinek się tak nazywa. No on idzie chyba z 14 minut, nie pamiętam. Ale to był mój pierwszy film. Teraz co nagrywam, to jest mój drugi film. I dzisiaj będę nagrywać jeszcze trzeci. Ale może w Make More sobie zagram i to nagram. Okej, teraz... Ale jest mega ta fioletowa. Idę na nią. Bo tam jest później taki wystrzał do wody. Gdzie człowiek? Ja idę sobie... Ojeju, ale nopki. Ale nuby. Nie umiem słowa klik nacisnąć. O nie, zaklinowałam się, nie. Help me. O, jest. Odklinowałam się. Dobra, teraz idę na zjeżdżalnię fioletową, jak wam mówiłam wcześniej. Tu jest ona. O Jezu, ludzie, wsiadajcie. No, babo, złaź. No jedź, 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 popcham cię. Okej. Zlazły. Teraz ja siadam do pontona. Pontona. No i jadę. O, ale fajnie. Patrzcie, i teraz tak wyjadę. O. No nie. O, myślałam, że się zaklinowałam, ale jednak nie. Nurkuję. Okej. I płynę sobie. Okej.
Pójdę może jeszcze na czerwoną albo na białą. Nie wiem. Ale chyba pójdę na białą. A później na czerwoną. Kurczę. No wyjść nie mogę z basenu. Okej, teraz zobaczymy, na którą pójdę. Okej. Jeszcze widzę tutaj na ten gościu poszedł. To ona pójdzie na ten gościu to nie idzie? Okej. Nie, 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 nie. Ej, patrzcie, jak ja jadę. I do wody. Plus. Tylko pytanie, jak ja mam teraz wyjść? Patrzcie. XD. Jak się soczku napiję? No nie, chyba nie dam rady i będę musiała odcinek zakończyć. To trudno. Zaklinowałam się w piasek, a więc muszę już kończyć ten odcinek. Nagram dzisiaj jeszcze następny. Pa!